Dzień dobry, drodzy widzowie, <laughs> to ja, Viacheslav Zarutskii. Już czwarty dzień tego roku, a już nie stało jeszcze jednego dyktatora. Bardzo szybko idzie w tym roku. No i jak w ogóle na to zareagowali w Rosji, na tego, <laughs> na tą specjalną operację wojskową w Wenezueli przez Trumpa? Ludzie po prostu w szoku z tego powodu, że jakby trzy godziny wystarczyło, żeby po tym powiedzieć, że my będziemy kontrolować sytuację w Wenezueli i rządzić krajem, dopóki tam coś tam, coś tam. <laughs> Czyli to po prostu marzenie Putina spełnił ten Trump, jakby jeśli by Ukraina była Wenezuelą, no i tak dalej. Czyli nie dokładnie jego marzenie, ale on też tak chciałby, chciałby, żeby było tak samo z Ukrainą. Ale nie dał rady i wojna trwała cztery lata, jak coś prawie. I <laughs> wojskowi w swoich czatach telegramowych e, po prostu nie rozumieją, jak w ogóle e, możliwe to po pierwsze, tam kilka różnych wojskowych oczywiście, niektórzy e, w, po prostu w jakikolwiek moment oni mówią, no to, ta, to nie tak jak w Rosji, mamy bardziej inną sytuację i tak dalej. E, o co chodzi? <laughs> Chodzi o to, że wojskowi po prostu w szoku z tego, że um, oni jakby, wiecie, przez całe te cztery lata mówili, że e, niemożliwe nawet dzisiaj, e, żeby nawet Ameryka, Amerycy, Amerykanie, Amerykańczycy, <laughs> żeby nawet oni e, jakby zajęli jakiś kraj tam bardzo szybko. Teraz już nie te jakieś tam oni siedemdziesiąty, sześćdziesiąty lub tam e, początek dwutysięcznych lat, to w ogóle dzisiaj inne czasy i nie, w ogóle niemożliwe to tak zająć. I e, oni, wiecie, tacy ludzie, te wojskowi, którzy prowadzą, prowadzą, prowadzą swoje kanały telegramowe, których oglądają, czytają dwa, tam prawie trzy miliony e, tych obserwujących, e, oni mają taką reputację, wiecie, jak ludzie, którzy wiedzą coś, coś oni tam wiedzą, nie będą oni po prostu tak publikować swoje posty i tak dalej. <laughs> No i zawsze oni mówili o tym, że e, no nawet Ameryka nie potrafi. Co, co nad nami wszyscy śmieją się, że mówiliśmy, że dwa, trzy dni i Ukrainę zajmiemy, zajmujemy, wszystkie te tereny będą, jak oni mówią, wyzwolimy, a wszystkie tereny będą nasze, ale nie udało się. Dlaczego wszyscy tak śmieją się? No, no, żadna wojna teraz jakby nie będzie inną, czyli zawsze jakaś kolejna wojna lub jeśli ktoś chce kogoś tam zmienić jakby władzę w taki sposób wojenny, to nie będzie tak szybko. I oni tak zawsze mówili.
<laughs> I wczoraj oni po prostu milczą. <laughs> Tak samo milczą jak i Putin, który pomagał, e, sprzedawał, nawet po prostu wysyłał, e, tak, on jeszcze jakby sprzedał za darmo, nie wiem jak to powiedzieć, czyli na jakiś tam kredyt lub jeszcze coś, on wydał ten e, różny tam jakiś sprzęt wojskowy jeszcze do Wenezueli, Wenezueli e, wysłał jakby po tym, jak kiedyś tam zapłacicie, ale tak naprawdę on zawsze, on już do Afrycy też tam dużo wszystkiego wysyła, pieniędzy, pod które płacą podatki ludzie w Rosji, te pieniądze, po prostu jakiś sprzęt wojskowy, kalasznikowy te wysyła, a potem za, nie wiem tam, po jakichś tam dziesięciu latach mówi, dobra, jak już, no, dzisiaj jesteśmy, ja mam siedemdziesiąt lat, moje urodziny, niech wszystko, ja już nie pamiętam, co ja wam tam wysyłał, nie trzeba płacić, wszystko. I anuluje wszystkie te mm, kredyty dla innych krajów. Tak samo i z Wenezuelą, z Wenezueli być może będzie, lub e, już tak, nie wiem na, na jakich umowach, zasadach on wysyłał te, ten sprzęt wojskowy. I zawsze mówił, że jak coś będziemy pomagać, jak coś będziemy pomagać i to i nie tylko Wenezueli, on tutaj mówił um, Maduro temu, tak samo jeszcze i dla Syrii, on tak samo mówił, dla wszystkich, który, którym on zaczyna pomagać. Ale jest jeden moment. Putin to człowiek, który nie odpowiada za swoje słowa, czyli ten człowiek, który mówi coś bardzo głośno, bardzo strogo, tak, nie wiem, strogo w ogóle są istnieje takie słowo w polskim języku, czy nie, ale tak, wiecie, ostro, tak. Słuchajcie, jak coś, nie popatrzymy w ogóle, kto zaatakował moich, naszych tych, tych sojuszników, zaatakujemy. Po prostu be, nasza odpowiedź będzie mocna. Yy, lub <laughs> nie, za, nie weźmiemy Ukrainy, nie będziemy atakować, to w ogóle, e, jak to, niepodległy, te, niepodległy kraj ze swojej konstytucji i tak dalej. I w ogóle Krym jakbyś tam od dawna już ukraiński, więc nawet tego nie potrzebujemy, a, lub nie będziemy zwiększać pe, pe, ten emeryty, emery, rok, wiek emerytalny w Rosji, lub nie będzie mobilizacji. <laughs> Czyli tyle wszystkiego, co Putin powiedział, to nie jest prawdą. Tak samo jak on powiedział i Syrią, że jeśli ktoś zaatakuje Syrię, od razu e, przyjdzie, jakby będziemy was też atakować, bo nawet mamy tam wojenne bazy. I jak okazało się, oni nie potrafią e, bronić swoich sojuszników. I tutaj z tej Wenezueli tak samo. Ludzie po prostu w Rosji nawet niektórzy nie wiedzą, <laughs> co się stało, bo w telewizji nie pokazują. Być może dzisiaj pokażą. A, a jeśli pokazują, to mówią: patrzcie, patrzcie, co się stało. E, Trump, chociaż on tymczasowy sojusznik rosyjski, bo trwają jakby te nie, jak to negocjacje, negocjacje z, na, na temat pokoju w Ukrainie. I w jakiś sposób trzeba, wiecie, powiedzieć w telewizji, że dlaczego komuś można zaatakować inny kraj, aresztować prezydenta tego kraju i jeszcze nie dostać w zamian jakiejś sankcji. A co, firmy z Amerycy już wyszedli? A co, o, McDonald's już zamknęli w Ameryce? Zamiast McDonald'sa co u nich tam? Testy endpoint, tak. O tym oni mówili. No i tu e, chodzi o to, że <laughs> oni teraz starają się w jak, jakiś sposób powiedzieć, że patrzcie, Ameryka po raz kolejny zaatakowała jeden kraj, kolejny kraj, a w Europie nic nie mówią, cały świat nie mówi i, i patrzy na to, że to jakbyś, no tak trzeba, czyli dla Amerykańczyków to jakby pozwolono im na to. Nikt nie przeciwko tego. A jak Rosja kogoś zaatakuje, to od razu oj. I <laughs> tu o, oni chcą to powiedzieć, ale no jak można powiedzieć, jeśli to teraz to jest twój sojusznik? Jakby, chociaż nie za bardzo ty go lubisz. <laughs> I, i patrzeć na te wypowiedzi ich, to bardzo ludzi, ludzi, no, no to Trump zrobił to, a tak, to, to, to i teraz Maduro w więzieniu, no a teraz przejdziemy na temat pogody w Moskwie. Czyli <laughs> w taki sposób e, powiedzieć w tej rosyjskiej telewizji coś, e, jakby e, propaganda rosyjska, ale nie do końca. Trzeba coś złego powiedzieć, ale nie można. I to jeszcze raz pokazuje, jak Putin tak naprawdę nie będzie robił tego, co on mówił, i on nie jest <clears throat> taki straszny, jak e, ktoś może pomyśleć, bo człowiek całe życie już natreningował się e, na swoich obywateli, że wystarczy tylko coś powiedzieć bardzo głośno, bardzo agresywno, czyli Ja powiedziałem, że jak coś będziecie wychodzić na ulicę, od razu wszystkich do więzienia. Od razu wszystkich. No i e, on to pokazał i ludzie jakby nic nie robią. Tak samo z innymi krajami. Ale jak tylko ktoś próbuje złamać to, czyli Putin powiedział, nie atakujcie Syrię, bo zaczniemy was też atakować. Ludzie przyszedli, zaatakowali to tych, kto tam rządził, potem ten wyleciał do Rosji i oni zajęli kraj. Tak samo z Wenezuelą. Mówił, że wysu- będziemy wysyłać bardzo dużo sprzętu, jak coś możemy wam pomóc i tak dalej. No i po prostu trzy godziny i pff, prezydent już w więzieniu. Prezydent, nie, nie, dyktator chyba na takich trzeba mówić. I Putin nawet milczy. Czyli zawsze kiedy z- robią to, przeciwko czego był Putin, inny kraj, kiedy to robią i patrzą, no co Putin, ja zrobiłem, ty mówił, nie trzeba tego robić, a ja zrobiłem, co dalej? I nic. Czyli on po prostu milczy dzisiaj też. <laughs> I to wszystko, co trzeba myśleć właśnie, właśnie, aha, ja już, ja już po rosyjsku zaczynam. Tyle emocji, tyle emocji. Już w język rosyjski zaczynam ten, a, prze, przechodzić na język rosyjski. No i co? E, wszyscy tak naprawdę w Rosji teraz jeszcze, wiecie, rozmawiają na temat kolejnego pałacu Ros- Putina. Znalazli e, zespół Nawalnego, znalazli nowy pałac na Krymie, który tak naprawdę jest pałacem Janukowicza, który już od dawna siedzi w e, Moskwie na Rublowce. Taki elitarny, dzielnica elitarna, mieszkalna w Moskwie, gdzie wszyscy te dyktatory lub po prostu zwykłe e, oligarchi z pieniędzmi e, mieszkają. No i wszyscy teraz o tym rozmawiają, czyli e, kolejny pałac Putina interesuje Rosjan bardziej niż jakiś tam dyktator, którego e, Trump po prostu wrzucił do więzienia. Ciekawe. E, ludzie w szoku, że w ogóle tak było możliwe, że za trzy godziny wciąż można coś zrobić e, z innym państwem, innym krajem i powiedzieć potem na telewizji, że będziemy e, rządzić, dopóki czas nie zmieni się. <laughs> Rosjanie w szoku. Więc taka sprawa. Cóż, ja tak zrozumiałem, że dzisiaj w ogóle jest niedziela, tak? Bardzo dużo ludzi, które ze swoimi, ze swoją rodziną, czyli dzieci ze swoją <laughs> rodziną, wyszedli, a teraz po rosyjsku, katаться na sankach, czyli takie urządzenie, z którym możesz korzystać, żeby z góry tak do dołu bardzo szybko przejechać.
Dobra, poszedłem montować ten odcinek. No i wszystkiego najlepszego w nowym roku. <laughs> Pa.